Łabalabadabdab! O nie, to znowu ten pojebany wymiar. Dzień dobry, Riku. Dziś odpowiemy widzom na jedno z najtrudniejszych pytań, a brzmi ono... Czy jeśli włożysz komuś palec do dupy, to ten ktoś ma palec w dupie, czy to ty masz palec w dupie? Na szczęście jestem dobry z fizyki, więc mogę odpowiedzieć na to pytanie <laughs> z palcem w dupie. To jaka jest odpowiedź? Odpowiedź na to pytanie brzmi tak. Chyba jestem na to zbyt pijany. Już wyjaśniam. A więc to ty będziesz miał wtedy w dupie palec, ale ten ktoś będzie miał twojego palca w dupie. To wiele wyjaśnia. Ale naprawdę ciekawie zrobi się, kiedy dokładnie w tym samym czasie on włoży tobie palca w dupę. A wtedy ty masz w dupie jego palca, ale on też ma palca w twojej dupie. Mamy tu więc nagle do czynienia z czterema palcami w czterech dupach. A przypominam, że jest was tylko dwóch. Jako że kończy się już nam czas antenowy, na zadanie domowe sprawdźcie sobie sami, widzowie, ile wam wyjdzie palców. Chyba wejdzie. Obojętnie. I tak z tego gówno będziecie mieli. I tu się zgadzamy. Nara, suko! <laughs>